Cześć! W tym odcinku poruszymy temat kolejn. W poprzedniej serii dowiedzieliście się o prawidłowej pozycji na motocyklu. Dzisiaj chcielibyśmy tą pozycję wykorzystać tak, aby Wasza jazda w kolejnach była fajniejsza, szybsza, bezpieczniejsza. Skupimy się dzisiaj na wykorzystaniu tej prawidłowej pozycji w jeździe w kolejnach. Wiem, że jest to temat dla Was e, trudny, ponieważ no, musimy stukilogramowy motocykl ustawić w dosyć wąskim śladzie, e, walczyć o to, żeby się nie przewrócić. No i oczywiście utrzymywać prędkość i zbijać te cenne sekundy. Wierzę, że po dzisiejszym odcinku ta jazda będzie dla Was łatwiejsza, będziecie się czuli pewniej, no i z pewnością wykorzystacie to na torze. Zacznijmy od, od prawidłowej pozycji. Tak jak już mogliście się dowiedzieć, staramy się stać na, moto, na motocyklu stosunkowo wysoko. Unikajcie pchania kolan na, kolan na bak oraz podsiadania tak, tak powiedzmy tyłkiem nad kanapą. W tym momencie Wasza praca w kolejnie będzie zaburzona, ten balans nie będzie odpowiedni i po prostu będziecie z tym walczyć. Dążcie do tego, żeby stać swobodnie do, na motocyklu z tyłkiem stosunkowo wysoko i oczywiście z pozycją atakującą, tak? Unikamy czegoś takiego albo czegoś takiego. Skupcie się między innymi na tym, żeby stać wysoko na motocyklu, mieć wykręcone biodra i mocno trzymać motocykl kolanami. Co Wam to daje? Po pierwsze, oddzielacie gór, dół ciała od góry, przez co Wasze ruchy tutaj mogą być dynamiczne, szybkie i, i stosunkowo łatwo będzie Wam łapać balans w jeździe w kolejnach. Kolejną rzeczą, na której chciałem, żebyście się skupili, to nie kombinowanie z gazem. Im bardziej będziecie w kolejnach szarpać manetką gazu, tym ta Wasza jazda będzie po prostu trudniejsza i mniej płynna. I nieważne, czy stoicie, czy, czy to jest pokonywanie kolejny na stojąco, czy w pozycji siedzącej. Du- dużo zabawy gazem sprawia, że motocykl Wam po prostu szaleje e, i nie możecie złapać tej płynności. Także dążcie do tego, żeby ta jazda była jak najpłynniejsza, żeby z gazem obchodzić się jak, naj, jak najlżej, ale żeby e, utrzymywać stałą prędkość. Na wyjściu z kolejn polecam oczywiście dynamiczne przyspieszanie po to, żeby po prostu jak najszybciej z tego zakrętu, czy tej, z tej prostej z kolejną po prostu wyjechać. Im mniej będziecie się bawić manetką gazu, tym ta Wasza jazda będzie płynniejsza. Dodatkowo, jeżeli będziecie utrzymywali ładną pozycję siedzącą, to zakręty z kolejnami będą Wam sprawiały dużo z pewnością frajdy. Więcej o pozycji siedzącej dowiecie się gdzieś w tym miejscu z naszej poprzedniej serii. W celu praktyki bardzo polecam jakąś otwartą polankę, otwartą łąkę, gdzie naznaczycie sobie ślady e, no same zakręty tak naprawdę i będziecie to trenować. Nie unikajcie treningu tego elementu. Wiem, że jest to na początku trudne, ale gwarantuję, że po przetrenowaniu tego, po złapaniu odpowiednich nawyków, jazda po torach, czy po jakichś próbach w lesie, czy nawet w typowym enduro będzie no dużo, dużo lepsza, dużo, dużo pewniejsza. Także polanka i same zakręty. Katujecie po to, żeby po prostu oswoić się z tym i złapać odpowiednie nawyki i odpowiednią pozycję. W ramach bonusu pokażę Wam kilka ćwiczeń, które z pewnością poprawią Waszą jazdę, sprawią, że będziecie czuli się lepiej, bezpieczniej, no i po prostu będziecie lepiej przygotowani do jazdy motocyklem. Bardzo fajnym ćwiczeniem, które poprawi Wam Wasz core, czyli tak naprawdę to, co jest najważniejsze podczas jazdy motocyklem, ponieważ tutaj właśnie brzuch i cał, cała góra ciała trzyma Wam tą, tą stabilizację, daje Wam tą stabilność. Jest ćwiczenie, które bazuje na podporze przodem. Zrobimy tego kilka wariantów. Zaczniemy od tego najłatwiejszego, a skończymy na takim dość już wymagającym. Zaczynamy od podporu przodem. Jest to pozycja wyjściowa. Tutaj musimy pamiętać o tym, żeby ustawić dłonie pod barkami, złączyć razem stopy, mocno spiąć pośladek, dopiąć mocno brzuch, ściągnąć klatkę piersiową, co sprawi, że zrobi nam się garb na plecach. Musimy być bardzo mocno spięci i próbować tą pozycję utrzymać poprawnie jak najdłużej. Zróbcie to sobie w trzech seriach po dziewięćdziesiąt sekund z odstępem również dziewięćdziesięciu sekund. Idąc dalej tym tropem, dla osób bardziej zaawansowanych dodajemy sobie piłeczkę, którą turlamy między rękami. I tutaj tak samo trzy cztery razy po dziewięćdziesiąt sekund turlania. Pamiętajcie o, spię-, o spiętym brzuchu, spiętych pośladkach, dłoniach pod barkami oraz e, złączonych, złączonych stopach. Ostatni wariant, najtrudniejszy. E, bierzemy piłkę w jedną rękę i próbujemy przerzucić ją do drugiej, tak aby nie spadła na ziemię i oczywiście tutaj pilnujemy poprawnej pozycji. To ćwiczenie wykonujecie w czterech seriach, dziewięćdziesiąt sekund pracy, trzydzieści sekund przerwy. Pamiętajcie o poprawnej pozycji w podporze. No i mam nadzieję, że troszeczkę spali Wam Wasze mięśnie głębokie. Też nie, też. No bo ku-, bo Ty dużo rzeczy powiedziałeś naraz. <laughs> Dobrze, dobrze, no starczy już. Dobra. <laughs> Czekaj. Yy, iPhone. Czekaj, w pierwszym yy, dobra. Pierwsze ci... <laughs> Pierwszym ci...